Biegacze, kijkarze, rowerzyści, czyli mnóstwo osób dobrej woli, pojawiło się w niedzielę 20 września na Stadionie Miejskim w Murowanej Goślinie.
Dzisiaj spotykamy się po raz czwarty z okazji 12-godzinnego charytatywnego biegu. Tym razem biegamy dla Martynki Raczyńskiej. Chcemy jej pomóc stanąć na nóżki.
W tym celu potrzebne jest uzbieranie kwoty 9 tysięcy złotych, co pozwoli Martynce wraz z mamą wyjechać na dwa turnusy rehabilitacyjne. Akcja charytatywna Andrzeja Ludzkowskiego z roku na rok przyciąga coraz to więcej osób, które w tym, co robi, widzą sens.
Zauważam, że w ludziach się coś jednak ruszyło. Tu nie chodzi o modę, bo to nie jest bieg, żeby się lansować, tylko żeby być z nami, wspierać na bieżni i pomóc drugiej osobie.
Podczas niedzielnej akcji na bieżni Stadionu Miejskiego pojawiło się blisko 540 osób. Niektóre z nich zrobiły jedno kółko, ale były też i takie osoby, które przebiegły ponad 20 km. Sam Andrzej Ludzkowski co prawda rekordu nie pobił, ale wynik 71 km robi wrażenie.
Zakładałem, że dzisiaj zrobię rekord trasy, ale nie rekordy są najważniejsze. Nawet gdybym przebiegł tylko 60 km, to nieważne. Najważniejsze, żebyśmy uzbierali na te dwa turnusy.
Mieszkańcy Murowanej Gośliny stanęli na wysokości zadania, ponieważ udało się zebrać ponad 11 tysięcy złotych, co pozwoli Martynce na wyjazd.
Pan Andrzej, który jest pomysłodawcą tego dzieła, z całego serca mu dziękuję. To mój przedszkolak. Wspaniały, wspaniały obywatel naszego miasta i ja będę na pewno starała się go wspomóc, jak tylko będę mogła.
Bardzo się cieszę, że ludzie się to włączają, że nie organizator i kilka osób, ale mieszkańcy tłumnie przychodzą całymi rodzinami, tak jak ja dzisiaj z synem. W godzinach rannych sam biegałem nie tylko po to, żeby wspierać jedno dziecko, na które zbieramy w tym roku pieniądze, ale to jest taka solidarność w stosunku do osób niepełnosprawnych.
To, co w całej inicjatywie jest najciekawsze, to to, że pomysłodawca Andrzej Ludzkowski sam jest osobą niepełnosprawną, a pomimo to pomaga innym i promuje sporty biegowe.
Bieganie męża jest jego całym życiem, a przez to bieganie właśnie chcę zwrócić uwagę drugich ludzi na to, że można pomagać, nawet będąc niepełnosprawnym, i cieszyć się tym, że można drugiej osobie pomóc I po prostu zachęcić wszystkich do pomocy.
Pomóc przyjechało wiele osób i stowarzyszeń, takich jak na przykład Stowarzyszenie Przyjaciół Rakowni.
Nie mieliśmy wyboru. Poza tym od lat znamy Andrzeja, wspieramy i identyfikujemy się z jego inicjatywami, popieramy je, przyklaskujemy. No super, cóż więcej powiedzieć. Bardzo dobra inicjatywa i oby jak najdłużej.
Na biegu nie mogło zabraknąć ekipy Wesoły Rower.
Przyjechaliśmy tutaj wspomóc Andrzeja i jego ideę. Na stadionie prawie zjawił się cały nasz wesoły rower. No i zabieramy się i jedziemy.
I tak przez 12 godzin biegano, jeżdżono i chodzono, a suma kilometrów pokazała, że w Murowanej Goślinie jest siła. 4185 km. Tyle pokonali łącznie wszyscy uczestnicy biegu 12-godzinnego, a wszystko, by pomóc małej Martynce.
No, bardzo to jest niezwykle mile. Mówię teraz o panu Andrzeju Ludzkowskim, chociaż sam jest osobą niepełnosprawnym i dlatego, że chce pomagać innym osobom niepełnosprawnym, że bardzo, bardzo się cieszę, naprawdę. I wszyscy myślę, że się cieszymy.